Hej mała, jesteś tu sama? No jestem. A pokazać ci kotki w piwnicy? Mm, niby co to jest? Mój drogi, to jest zestaw na takich jak ty. Widzisz ten gaz pieprzowy? Nie dość, że to gaz, to jeszcze jest pieprzowy. No dobra, ale może chociaż ci podwiozę. Mordeczko, tylko spróbuj. A to urządzenie nie tylko wybija szyby, ale może też być w twojej dupie. No ale zobacz, robi się ciemno, to może chociaż cię odprowadzę. Mam latarkę. Plus wystarczy, że wyjmę z niej ten wichajster. Wszyscy dookoła nas usłyszą i zagłuszy nawet twoje pierdolenie. O, to ja muszę iść, bo muszę ten, skarpetki wyprasować. I żebym cię więcej frajerze nie widziała na mojej ośce. Bo ten różowy pomponik znajdzie się tam, gdzie nawet słońce nie dochodzi. Żarty żartami. Na filmiku został pokazany sprzęt do samoobrony. Nadaje się on zarówno dla pań, jak i dla panów. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo i swoich bliskich. Jeżeli zaciekawił Was ten produkt, tu jest link w moim bio. Jest mała niespodzianka do zamówienia, więc więcej informacji jest tutaj.